Cześć! Dziś na kanale poradnik krok po kroku, jak puścić pierwszą kampanię na Facebooku. Nie przedłużam i oddaję Cię w ręce profesjonalistki.
Cześć! Zanim jednak przejdziemy do konfiguracji kampanii, warto wspomnieć o 5 elementach, które są niezbędne do tego, aby w ogóle taką kampanię skonfigurować. Numer 1. Business Manager. Aby zarządzać reklamami na platformie Meta Ads, potrzebujesz Business Managera. Jest to taki kontener, centralne miejsce do zarządzania zasobami, takimi jak konta reklamowe, strony na Facebooku, Instagramie czy na innych platformach Meta. Do zarządzania źródłami danych, takimi jak piksele, domeny oraz na przykład metodami płatności. Numer 2. Strona na Facebooku. Generalnie każda kampania reklamowa musi być powiązana z konkretną stroną na Facebooku, więc jeśli jeszcze nie masz swojej strony, tak zwanego fanpage'a, musisz ją utworzyć. Numer 3. Oczywiście konto reklamowe. Konto reklamowe umożliwia skonfigurowanie i monitorowanie kampanii. Tam też ustawiasz budżety, targetujesz grupy docelowe, a także w późniejszym etapie analizujesz wyniki. Jest ono niezbędne do planowania, wdrażania i optymalizacji kampanii reklamowych. Jeśli Twoja konwersja znajduje się na stronie internetowej, musisz pamiętać o konfiguracji dwóch istotnych elementów, czyli piksela oraz domeny. Piksel Facebooka jest to mały fragment kodu, który umożliwia śledzenie działań użytkowników na Twojej stronie internetowej, tuż po tym, jak klikną w Twoją reklamę na Facebooku. Dzięki pikselowi, który pomaga w zbieraniu danych analitycznych, możemy analizować działania użytkowników i pozwala nam to na lepsze ich zrozumienie. Dzięki obecności piksela na naszej stronie możemy tworzyć kampanie remarketingowe, czyli docierać z ponownym komunikatem do użytkowników, którzy byli już na naszej stronie internetowej, jednak nie dokonali pożądanej przez nas akcji. Kolejnym elementem jest domena. Proces weryfikacji domeny polega po prostu na potwierdzeniu tego, że jesteś właścicielem lub upoważnionym przedstawicielem konkretnej domeny internetowej. Weryfikacja domeny jest bardzo istotna, ponieważ taka zweryfikowana domena zabezpiecza przed nadużyciami i zwiększa wiarygodność linków. Jeśli wymienione właśnie zasoby oraz pojęcia są dla Ciebie obce i potrzebujesz pomocy w konfiguracji swojego business managera, napisz do nas, przejdziemy przez to wspólnie. Jeśli natomiast Twoje asety są już gotowe i poprawnie skonfigurowane, możemy przejść na poziom konta reklamowego i zacząć tworzyć kampanię. Tak właśnie wygląda interfejs konta reklamowego Meta Ads. Jeśli jest to Twoja pierwsza kampania, prawdopodobnie będziesz miał tutaj pusty obszar roboczy. Ja natomiast ze względu na historyczne kampanie mam tutaj wyświetlone ich nazwy oraz budżety i to, jak performowały.
W momencie, kiedy chcemy utworzyć kampanię, klikamy na zielony button Utwórz i zaczyna się cała magia. Facebook z defaultu daje nam 6 celów kampanii i to jest już bardzo ważny moment, kiedy musisz tak naprawdę zdecydować, po co chcesz puszczać kampanię, jaki jest Twój cel, co chcesz uzyskać dzięki temu, że Twoje reklamy będą wyświetlały się na platformie Meta. Przechodząc pokrótce przez wszystkie cele, opowiem Ci, co możesz uzyskać, wybierając poszczególne z tych celów. Pierwszy z nich to rozpoznawalność. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby wyświetlać reklamy osobom, które z jak największym prawdopodobieństwem je zapamiętają, jeżeli masz nową markę i chcesz zwiększyć zasięgi, albo chcesz z jak największą skutecznością zmaksymalizować wyświetlenie swojego filmu, wybierz rozpoznawalność. Jeśli natomiast zależy Ci na kierowaniu ruchu do Twojej witryny albo aplikacji, czy profilu na Instagramie lub Facebooku, możesz skupić się na celu, którym jest ruch. Dzięki temu będziesz mógł docierać do użytkowników, którzy na przykład z jak największym prawdopodobieństwem klikną w Twoją reklamę lub wyświetlą stronę docelową. Aktywność jest dobrym pomysłem w momencie, kiedy na przykład chcesz uwidocznić i zmaksymalizować widoczność swoich postów albo chcesz wzbudzić aktywność pod postami, na przykład konkursowymi. Możesz zastosować go nawet wtedy, kiedy chcesz, aby ludzie lubili Twój fanpage albo reagowali na utworzone przez Ciebie wydarzenie. Kolejnym celem są kontakty. Tutaj szczególnie fajnie zadziała to w przypadku na przykład kampanii leadowych, ponieważ dzięki takiemu celowi możemy stworzyć kampanię tak zwaną lead adsową, czyli formularze błyskawiczne. Promocja aplikacji. No to tutaj, jak sama nazwa wskazuje, szukamy użytkowników, którzy z jak największym prawdopodobieństwem zainstalują Twoją aplikację, dzięki czemu w kolejnych etapach będziesz mógł śledzić to, co w tej aplikacji robią. No i wisienka na torcie, czyli coś dla sprzedawców, dla ludzi, którzy mają e-commerce, sprzedaż. Tutaj skupiamy się na sprzedaży, wyświetlamy reklamę osobom, które z jak największym prawdopodobieństwem zakupią Twój produkt albo usługę. Możemy skupić się na sprzedaży z reklam statycznych, możemy podłączyć feed produktowy i sprzedawać reklamy z katalogu. Więc jeżeli masz e-commerce i chcesz sprzedawać, na pewno będzie to cel odpowiedni dla Ciebie. Ja dzisiaj do utworzenia kampanii wybiorę jeden z prostszych celów kampanii, po to, aby pokazać Ci, jak możemy stworzyć taką kampanię w momencie, kiedy mamy na przykład nowy brand albo nową markę i chcemy docierać do użytkowników, którzy z jak największym prawdopodobieństwem przejdą na naszą stronę internetową. Dlatego wybieram ruch i klikam dalej.
W tym momencie przechodzimy na poziom kampanii, ale widzimy już od razu to, że mamy tak naprawdę trzy poziomy w tej kampanii, które po kolei będziemy ustawiać. Pierwszy z nich to jest poziom kampanii, drugi to jest poziom grupy reklam, tak zwanego zestawu reklam, no i trzeci poziom, czyli samej reklamy. Na każdym z tych poziomów ustawia się inne elementy, do czego właśnie przejdziemy. Będąc na poziomie kampanii, pierwsze co nam się wyświetla, no to oczywiście nazwa kampanii. W zależności od tego, jaki mamy przyjęty system, jak targetujemy, nazywamy tą kampanię. Ja z racji tego, że będzie to kampania do nowych użytkowników, tak zwany prospecting, nazwę ją odpowiednio. Dodam też podcel kampanii, żebym już na etapie kampanii wiedziała na przykład, po co optymalizowana jest ta kampania. W tym momencie nazwa kampanii została nadana, możemy przejść dalej. Tutaj wyświetla się nam taki element dotyczący szczególnej kategorii reklam. W momencie, kiedy Twoje reklamy związane są z kwestiami finansowymi, z zatrudnianiem, z nieruchomościami lub z tematami społecznymi, ważne jest to, aby zaznaczyć odpowiedni box, z uwagi na to, że wtedy, gdy tego nie zrobisz, z dużym prawdopodobieństwem Twoje reklamy zostaną odrzucone. Ja dzisiaj nie reklamuję żadnej z tych kategorii, dlatego omijam to i przechodzę dalej. Tutaj mamy główne informacje kampanii, czyli typ zakupu, jest to system aukcyjny oraz cel kampanii, czyli ruch, tak jak zaznaczałam na początku. Od razu na poziomie kampanii mamy też możliwość stworzenia testu AB w momencie, kiedy na przykład chcemy testować kreację bądź copy. Jeżeli chcielibyśmy to zrobić, zaznaczamy box, ja tego nie będę robić. Kolejnym ważnym aspektem, który możemy ustawić już na poziomie kampanii, ale wcale nie musimy, jest właśnie budżet. Jeżeli włączymy tutaj ten box, będziemy mogli ustawić budżet naszych reklam na poziomie kampanii. Co to oznacza? Oznacza to to, że jeżeli mielibyśmy więcej niż dwa zestawy reklam, to system zdecyduje, na który zestaw reklam włożyć więcej pieniędzy. Dodatkowo budżet kampanii możemy ustalić zarówno jako budżet dzienny, jak i też budżet całkowity. W momencie, kiedy wiemy, że kampania ma trwać na przykład od 1 do 30, ma zostać wydany budżet X i potem kampania stoi. Więc jeżeli chcielibyśmy podejść do tego w ten sposób, można ustawić budżet całkowity. Ja raczej jestem zwolenniczką budżetów dziennych oraz ustalania budżetów jednak na poziomie zestawu reklam. Mamy wtedy większą władzę na poziomie optymalizacyjnym, więc odznaczam ten box i idę dalej. Więc tak naprawdę co zrobiliśmy na poziomie kampanii? Nadaliśmy nazwę i przechodzimy dalej.
Jesteśmy teraz na poziomie zestawu reklam. Tutaj będzie trochę więcej rzeczy do ustawienia i podobnie jak w poprzednim przypadku, zaczynamy od nadania nazwy naszemu zestawowi reklam. Tutaj to również jest wasza kwestia, twoja, jak nazywasz taki zestaw. Ja zazwyczaj posługuję się targetowaniem, więc możemy tutaj uwzględnić demografię, wiek, to komu wyświetlamy reklamy, więc na przykład ja już wiem, że moja reklama będzie kierowana do na przykład właścicieli firm, do CEO, więc na przykład dam sobie CEO i przechodzę dalej. Kolejny bardzo kluczowy element jest to lokalizacja konwersji. Jak widzisz, masz tutaj kilka możliwości. Ja będę kierowała reklamę do witryny internetowej, więc zaznaczam witrynę internetową i przechodzę dalej. Naszym głównym celem jest ruch, ale możemy jeszcze wybrać to, na czym w tym ruchu tak naprawdę najbardziej nam zależy. Z defaultu ustawione jest zmaksymalizowanie liczby kliknięć linku, ale jak to rozwiniemy, mamy więcej możliwości, pod co chcemy optymalizować nasze kampanie. Ja w tym momencie skupię się na maksymalizacji liczby wyświetleń strony docelowej. Warto pamiętać o tym, że to, że ktoś kliknie w nasz link, nie oznacza, że wyświetli stronę docelową, więc z punktu widzenia mojego, kiedy zależy mi na tym, żeby ktoś zapoznał się na przykład z treściami na mojej stronie, lepsze będzie zaznaczenie maksymalizacji wyświetleń strony docelowej. Idziemy dalej i jako że w poprzednim stepie zaznaczyłam, że chcę budżet ustalać na poziomie właśnie grupy reklam, a nie na poziomie kampanii, to jest ten moment, w którym wyznaczam sobie budżet. Również możemy wybrać, czy opieramy się na budżecie dziennym, czy na budżecie całkowitym. Ja tutaj ustawiam budżet dzienny. Na początek możemy spróbować z budżetem 50 zł dziennie. Warto jednak pamiętać, że tak naprawdę to, jaki damy budżet, zależy od celu, od twojego biznesu i od tego tak naprawdę, czego oczekujesz. U nas w agencji koszta na reklamę w systemie Meta Ads sięgają ponad 600 tysięcy złotych na miesiąc, także w zależności od biznesu można operować tutaj jak zarówno na dużych, jak i małych budżetach. Kolejnym elementem, który nam się pojawia po zeskrolowaniu, jest harmonogram, czyli ustawienie daty rozpoczęcia oraz zakończenia emisji reklam. Ja tutaj nie będę ustawiać daty zakończenia, ponieważ chcę, żeby ta reklama trwała do momentu, w którym zacznie przynosić pożądane efekty, ale jeżeli masz taką sytuację, że potrzebujesz na sztywno ustalić datę emisji reklam, system ci to umożliwia. Jeśli chodzi o datę rozpoczęcia, mam tutaj godzinę, może zmienię sobie na przykład na godzinę 15, bo chcę, żeby od 15 zaczęły się wyświetlać te reklamy.
Kolejnym, jednym z kluczowych elementów, które ustawiamy na poziomie zestawu reklam, jest właśnie targetowanie. I tutaj przechodzimy do grup odbiorców. Widzimy już pierwszą opcję, czyli lokalizacja. Lokalizacja Polska, chcemy docierać do osób w Polsce. Możesz też tutaj wybrać nie tylko Polskę, ale także konkretne miasta oraz promienie jakby w okolicy, do których chcesz docierać. Ja sobie zaznaczam Polskę. Tutaj zależy, jaki masz interfejs. Czasami będzie to jeszcze po staremu. Ja już mam tą nowszą wersję, więc lepiej jest tutaj zaznaczyć, żeby przełączyć na pierwotne opcje grupy odbiorców i będziesz mógł tych odbiorców wybierać tak po staremu, w dobrej wersji. Czyli mamy już lokalizację, przechodzimy do wieku. Ja, jak już wspomniałam, będę starała się docierać do potencjalnych klientów naszej agencji, więc zaznaczę sobie tutaj wiek 35-55 lat. Jeśli chodzi o płeć, zostawiam wszystkich, zależy mi na dotarciu zarówno do kobiet, jak i mężczyzn. Szczegółowe opcje targetowania, jedna z fajniejszych opcji, którą daje nam Facebook. Jeżeli klikniemy tutaj edytuj, klikniemy przeglądaj, wyświetli nam się drzewko, z czego tak naprawdę możemy korzystać. Mamy tutaj do wyboru dane demograficzne. Widzisz, jak szeroko możesz spojrzeć na swojego użytkownika, spojrzeć na wykształcenie, na wydarzenia z życia, na rodzicielstwo, pracę. Dalej mamy zainteresowania, czyli tak naprawdę wszystko, czego szukasz, możesz tutaj znaleźć, oraz zachowania, czyli jego nawyki zakupowe, czy kategoryzowanie użytkownika po tym, na przykład z jakiego urządzenia korzysta. Jeżeli jeszcze nie jesteś zaprawiony, możesz sobie przejrzeć na spokojnie i znaleźć swoich użytkowników. Ja na przykład chcę docierać do CEO, więc zobaczmy, co stanie się po wpisaniu CEO. Wyświetla mi się tutaj bardzo dużo propozycji, podzielone na przykład na stanowisko zawodowe albo na pracodawcę. Obok mamy od razu wielkość, opis tej grupy, także na spokojnie będziesz mógł zapoznać się, co to w ogóle jest. Po kliknięciu i wybraniu na przykład dane demograficzne, praca, stanowisko zawodowe. Wiem, że docieram tutaj do właścicieli firm. Fajne jest to, że jak teraz klikniesz propozycję, to system sam podrzuci Ci podobne osoby, do których możesz chcieć uderzać, czyli na przykład właściciele małych firm, właściciele biznesów. Zaznaczam sobie taką grupę. Tutaj mam szacowaną wielkość grupy odbiorców. Skupię się na takich czterech grupach. Też zależy mi na tym, aby to był prospecting i nie chciałabym docierać do osób, które ostatnio na przykład były już na naszej stronie, więc fajną opcją jest skorzystanie z niestandardowych grup odbiorców i wykluczenie osób, które na przykład odwiedziły już moją stronę. Aby to zrobić, klikam wyklucz I tutaj dodaję grupę odbiorców, którą już ostatnio sobie utworzyłam. Więc dodaję w tym momencie osoby, które były na stronie w przeciągu 90 dni. Zatem, co to oznacza? W momencie, kiedy ktoś, kto jest scharakteryzowany jako business owner, CEO albo jest właścicielem małej firmy i pasuje do mojego targetowania, ale był na mojej stronie wczoraj, no to ta reklama już mu się nie wyświetli, ponieważ osoby z 90 dni zostały wykluczone. Zależy mi, aby docierać do nowych, świeżych użytkowników. Może to być taki pierwszy punkt styku z naszą firmą. Kolejnym etapem są języki. Tutaj możesz sobie wybrać język. Ja stawiam na polski, reklama będzie po polsku, docieramy w dużej mierze do Polaków. Więc język został szybko wybrany. Przechodzimy dalej. Od niedawna też pojawiła się opcja beneficjenta i płatnika. Meta wymaga od nas, aby charakteryzować, kto jest beneficjentem, czyli jakby dla kogo robimy te reklamy oraz kto jest płatnikiem, czyli kto płaci te reklamy, kogo karta jest podpięta do naszego konta reklamowego. W tej sytuacji to Result Media jest beneficjentem, jest również płatnikiem, ponieważ jego karta podpięta jest pod system. Natomiast jeżeli puszczasz reklamy w imieniu kogoś i na przykład jest inna karta podpięta, no to tutaj musisz wpisać osobę, która jest płatnikiem. Ja tego nie zaznaczam. No i kolejny bardzo ważny element, czyli umiejscowienia. Jest to nic innego jak to, gdzie wyświetlają się Twoje reklamy. Jeżeli chciałbyś poczytać więcej o umiejscowieniach, klikając w Dowiedz się więcej, Meta tutaj Ci wyświetla dużo przykładów tego, tak naprawdę o co chodzi z umiejscowieniami, ale możesz to edytować. Z defaultu ustawione jest umiejscowienie tak zwane Advantage Plus, czyli po prostu to system decyduje, ile pieniędzy przełożyć na dany placement. Czasami może zdarzyć się tak, że na przykład chcesz wyświetlać swoje reklamy tylko na Facebooku albo tylko na Instagramie, albo po prostu masz oddzielny budżet na kampanię na Facebooku albo Instagramie. Jeżeli wybierzesz ręczne umiejscowienie, możesz sobie wybrać nie tylko platformę, ale także dokładne miejsca na danych platformach, na których chcesz, aby Twoja reklama była wyświetlana. I tak, jeżeli chciałbyś, aby Twoja reklama wyświetlała się tylko na Facebooku, odznaczasz pozostałe platformy tak naprawdę. Ale natomiast jeżeli chcesz, aby Twoja reklama, aby to system zarządzał, gdzie tak naprawdę w dużej mierze wyświetli się Twoja reklama, dajesz wolną rękę i włączasz umiejscowienia Advantage Plus. Warto pamiętać, że tutaj algorytmy są na tyle mądre, że zazwyczaj włożą najwięcej pieniędzy, najwięcej Twojego budżetu w platformę, która będzie dla Ciebie najbardziej rentowna. Także nie musisz się martwić o nadmierne przepalanie budżetu, ale warto to analizować po to, żeby mieć po prostu dostęp do takich danych. Ja w tym momencie zaznaczam umiejscowienie Advantage Plus i lecimy dalej.
Dotarliśmy już do poziomu samej reklamy, także analogicznie do poprzednich kroków nazywam reklamę. Tutaj warto już mieć na uwadze to, jaki w ogóle będzie format takiej reklamy. Czy będzie to reklama statyczna, czy będzie to wideo, więc w nazwie zazwyczaj daję format i coś, co mówi mi na przykład, co jest na tej grafice. Będę posługiwała się reklamą graficzną z CEO naszej firmy, więc jest to tytuł idealny. Niżej to, o czym wspominałam na początku, strona na Facebooku jest obligatoryjna. Każde konto reklamowe musi być połączone ze stroną na Facebooku. Jeżeli chodzi o konto na Instagramie, warto również je połączyć, by móc wyświetlać reklamy i tu, i tu. Ja mam już to połączone, więc lecimy dalej. Konfiguracja samej reklamy polega w dużej mierze na tym, że wybieramy, czy tworzymy reklamę, czy może chcemy na przykład użyć istniejącego posta. Czasami jest tak, że wrzucamy content organicznie na nasz profil, ale chcemy na przykład wzbudzić pod nim jakąś aktywność, wywiązać jakąś dyskusję, więc możemy już użyć posta, który jest organicznie. Możemy również ręcznie dodać materiał. Także ja tutaj ręcznie będę przesyłać. No i oczywiście możemy wybrać, czy będzie to obraz, czy film, czy będzie na przykład karuzela albo kolekcja. Ja zostaję przy statyku, więc lecimy dalej. Mamy sam materiał reklamowy, dodajemy multimedia, dodaję obraz. Jeśli chcesz wgrać nowy obraz, tutaj klikasz na button prześlij i wgrywasz. Ja już wcześniej korzystałam z tej grafiki, więc mam ją w swojej bibliotece, dlatego wybieram i klikam dalej. Tutaj masz pokazane, jak Twoja grafika będzie wyglądała w poszczególnych umiejscowieniach. Jeśli chodzi o rolki i relacje, warto tutaj dodać materiał w formacie pionowym, tak aby wypełnić i zmaksymalizować ten placement. W momencie, kiedy go nie masz, warto zaznaczyć, żeby to było oryginalnie, bo w innym przypadku system ci to przytnie, no i to już będzie zupełnie nieczytelne, więc możemy zaznaczyć oryginalny i lecimy dalej. Meta tutaj również sugeruje nam pewne optymalizacje, które może dodać nam do naszej grafiki, tak na przykład jak jakiś filtr na obrazy, czy muzyka do reelsów. Ja to odznaczam, ale zachęcam Cię do zapoznania z tym, czego możesz się spodziewać po zaznaczeniu takich optymalizacji automatycznych i zdecydować, czy w to wchodzisz, czy nie.
W tym momencie z prawej strony pojawił nam się podgląd naszej reklamy, to jak wygląda nasza grafika w umiejscowieniu na aktualnościach na Facebooku. Możemy sobie podejrzeć Instagram. Mamy też relacje i rolki, więc mniej więcej wiemy, jak będzie wyglądać. Ale przechodzimy jeszcze do dopieszczania naszej reklamy, ponieważ zostało jeszcze kilka fundamentów, których nie ma. Tutaj, jak mówiłam, z defaultu włączają się nam te optymalizacje mety. Warto sobie zaznaczyć to, czego na przykład nie chcemy. Idąc dalej, przechodzimy do tekstu reklamowego. Tutaj chcę zwrócić uwagę generalnie na samą treść oraz to, jak wygląda nasza kreacja na Facebooku. Naprawdę warto skupić się na tym, aby były to kreacje, które przyciągają wzrok, które nie giną w tłumie, na których możemy wyodrębnić coś, co na przykład wyróżni nas na tle konkurencji, coś, co decyduje o tym, że nasz produkt jest lepszy od innych na rynku, ponieważ jak wiemy, na Facebooku co chwilę przewijają nam się różnego rodzaju reklamy, dlatego warto po prostu zadbać o jakość tej reklamy w postaci dobrego tekstu reklamowego oraz w postaci dobrej, przykuwającej uwagę grafiki. To jest miejsce, w którym wklejamy sobie tekst reklamowy. Ja już wcześniej sobie go przygotowałam, więc go skopiuję i wkleję. W tym momencie pojawił się nam tekst reklamowy. Ważne jest dla nas jako agencji, żeby na wierzch wyrzucać nasze atuty, czyli podkreślać to, że jesteśmy partnerem premium, to, że znajdujemy się w 3% najlepszych agencji w Polsce, to, że jesteśmy transparentni i tak naprawdę nasz klient jest to nasz partner biznesowy, z którym budujemy wspólne cele i osiągamy je razem. Dlatego są to elementy, które warto podkreślić w takiej reklamie, żeby czymś zachęcić tego użytkownika, który z jak największym prawdopodobieństwem ma wejść na naszą stronę, zapoznać się z ofertą i w dużej mierze później skontaktować się z nami. Więc mamy już copy, mamy już kreację, idziemy dalej. Nagłówek, czyli będzie to tekst, krótki tekst, który wyświetli się tutaj nam z lewej strony reklamy. Ja mogę na przykład wpisać nazwę naszej agencji. Już się pojawiła. Opis. Możemy dodać zawsze dodatkowy opis, czyli na przykład, nie wiem, sprawdź. Jakby zależnie od tego, co chcesz uzyskać. Jeżeli tutaj nic nie wpiszesz, to system zaciągnie Ci opis na podstawie URL-u, do którego za chwilę przejdziemy. Tutaj jest ważne, aby też pamiętać o tej opcji, ponieważ Facebook też z defaultu stawia nam różne pułapki, na przykład włącza nam optymalizację tekstu pod kątem poszczególnych odbiorców. Jest to nic innego jak rotowanie trochę naszym tekstem reklamy czy nagłówkiem.
Także na przykład tekst reklamy może się wyświetlić jako nagłówek i odwrotnie. Ja tego nie chcę, więc to wyłączam. Fajnie o tym pamiętać, szczególnie jeżeli na przykład twój klient albo tobie zależy na tym, żeby tekst reklamowy wyświetlał się jako tekst reklamowy. Kolejne wezwanie do działania, bardzo ważny i fajny element, czyli tak naprawdę mówimy temu użytkownikowi, co on ma zrobić. On przeczytał naszą reklamę, zobaczył naszą grafikę, no i teraz należałoby mu pomóc, czyli nakierować go do działania. W zależności od biznesu mamy różne opcje, jest ich dużo. Mamy kup teraz dla e-commerce'u, subskrybuj kanał, obejrzyj więcej do filmów, sprawdź cenę. Myślę, że w moim przypadku dzisiaj dowiedz się więcej będzie dobre, ponieważ mi zależy na tym, żeby użytkownik wszedł na naszą stronę i zapoznał się na przykład z możliwościami naszej agencji, z tym, co robimy, no i generalnie trochę o nas poczytał. Więc zostawiam wezwanie do działania, dowiedz się więcej. Bardzo ważna opcja, czyli miejsce docelowe, nie możemy zapominać, gdzie kierujemy reklamę. Tak jak już wspominałam i zaznaczałam wcześniej, moja konwersja, ruch, który będę zgarniać z reklam, będzie kierowany na adres zewnętrzny, czyli po prostu na naszą agencyjną stronę. W tym celu kopiuję sobie adres URL, wklejam i już mamy to, dokąd użytkownika kierujemy. Warto też pamiętać o parametrach URL, gdzieś po to, kiedy w przyszłości będziemy sobie analizować, na przykład w Analyticsie, ruch na naszej stronie, żeby nie gubić, skąd ten ruch do nas przychodzi, żeby wiedzieć, że na przykład z Facebooka mamy tyle i tyle wejść na stronę. Polecam uzupełniać tutaj źródło kampanii. Możemy wpisać na przykład Facebook, Instagram, nośnik CPC, są to płatne reklamy, nazwę kampanii, no i zawartość kampanii, co na przykład w tej kampanii mamy, jaka to jest grupa reklam, albo w ogóle co jest na poziomie samej reklamy. Więc zalecam zawsze pamiętać o URL-ach, żeby tego ruchu nie gubić. No tutaj oczywiście wybrałam witrynę, więc idziemy dalej. Nie chcę żadnych dodatków do przeglądarki w postaci dodania połączenia w witrynie albo jakiegoś przycisku WhatsApp, ponieważ jakby mi zależy na kierowaniu ruchu na stronę bez rozpraszania użytkownika. Lecimy dalej. Monitorowanie. To, o czym mówiłam wcześniej, jeżeli wypuszczamy ruch poza Facebooka, kierujemy do zewnętrznej witryny, warto mieć skonfigurowanego piksela. Ja już tego piksela mam, jest skonfigurowany i tutaj mi się pojawia piksel, który będzie zbierał dane na mojej stronie. Tutaj jest jeszcze jeden moment, w którym możemy dodać UTM-y, więc zachęcam do tego, aby o tym pamiętać. No i tym samym sposobem dotarliśmy do końca tego poziomu reklamowego, więc zachęcam zawsze jeszcze raz do przejrzenia sobie wszystkich kafelków po kolei, czy na pewno ustawienia, które poczyniliśmy na poziomie kampanii, zestawu reklam oraz samej reklamy są takie, jakie powinny być, czy w czymś się nie pomyliliśmy, czy Facebook nigdzie nie podsunął nam czegoś, co tak naprawdę nie chcemy, żeby było zaznaczone. Więc możemy jeszcze raz na spokojnie w tym momencie sobie przejrzeć kampanię. No i jeżeli jesteśmy gotowi, jeżeli chcemy puszczać taką kampanię, no to tutaj mamy zielony button opublikuj. I tak naprawdę to tyle. Tak jak mówiłam na początku, był to jeden z prostszych typów kampanii, dlatego zachęcam do dobierania celów pod swój biznes. Mam nadzieję, że ten tutorial był dla Ciebie pomocny i dzięki niemu stworzysz swoją pierwszą kampanię w systemie Meta Ads. Jeśli natomiast napotykasz na swojej drodze pewne problemy albo Twój biznes wymaga szerszego spojrzenia strategicznego, napisz do nas. Nasz doświadczony zespół z pewnością Ci pomoże.
Mam nadzieję, że było to dla Ciebie pomocne, że pomoże Ci puścić pierwszą kampanię i zdobyć pierwsze sznyty i wiedzę z marketingu internetowego. Zachęcam Cię do obserwowania kanału, ponieważ wkrótce pojawią się kolejne takie tutoriale. A na dzień dzisiejszy już dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia wkrótce.